Gontarek Andrzej witam. dwudziestego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Żona wezwała na mnie policję, że znowu piję. Ja akurat wynosiłem trzy flaszki wódki sobie. Kurwa, żeby wszyscy widzieli, jeszcze trochę tu się buja, się napije znowu. I policja powiedziała, że mnie skieruje, to mnie nie zamkła. Czy pan chce jechać na wytrzeźwiałkę? Ja mówię, nie, no na razie się dobrze czuję. Żony nie biję. Pokazałem im, że mogę, kurwa, rozkuć, kurwa, każdy budynek, pozabijać, przy... nie pozabijać. Potłuc wszystko na kwaśne jabłko. Na to mnie policja nie zamkła, mimo tej wody, bo mnie, kurwa, zna, że filozof mówi prawdę, a reszta sobie, kurwa, jakieś pierdoły wymyśla. Szanować policję, szanować, że przyjeżdżają do takiego pijanego filozofa jak ja. Gontarek Andrzej pozdrawia ze Stwórcą na razie.